Ślimaki to zaraz po rybach najpopularniejsze zwierzęta zamieszkujące nasze akwaria, a pod względem liczebności chyba przewyższają nawet ryby. Wiele gatunków ślimaków trafia do naszych akwariów przypadkowo i bez zaproszenia, niczym podstępny wirus nie wiadomo skąd i jak. Rozmnażają się szybko i skutecznie, w krótkim czasie opanowując akwarium, często wyrządzając w nim szkody, masowo oblepiają szyby, rośliny, aranżacje i szpecą akwarium. Te ślimaki przez większość akwarystów uważane są za niepożądane i złe. Ale są też ślimaki dobre. W akwarium wykonują pożyteczną pracę, oczyszczają je, zjadają martwe szczątki roślin, glony, spulchniają podłoże, a niektóre do tego wszystkiego pięknie wyglądają i zdobią akwarium. Są też i takie, które zjadają inne, niepożądane ślimaki. Wiele z tych pożytecznych ślimaków w akwarium rozmnaża się wolno bądź wcale, więc o wiele łatwiej kontrolować ich populację. Dziś porozmawiamy zarówno o jednych, jak i o drugich. Zapraszam. W świecie przyrody oczywiście nie istnieje podział na zwierzęta dobre i złe. To tylko nasz ludzki i całkowicie sztuczny podział. To nasza perspektywa każe nam w ten sposób klasyfikować stworzenia. Jedne są dla nas pożyteczne, a inne nie. W naturze liczy się przetrwanie. Jedne zwierzęta radzą sobie lepiej, łatwo się rozmnażają i poszerzają zasięg występowania, a inne wręcz przeciwnie, stają się rzadkie, a nawet wymierają. W przyrodzie trwa odwieczne przeciąganie liny, a karuzela życia zatacza coraz to nowe kręgi. W akwarystyce wodne ślimaki odniosły zadziwiający sukces. Wiele gatunków znajduje tu doskonałe warunki życia i podbija nowe akwaria, często mimo woli ich właściciela, stając się gatunkiem inwazyjnym w naszym domowym zbiorniku. To zadziwiające, bo mogłoby się wydawać, że to my decydujemy o tym, co ma żyć w naszym akwarium. Jednak nie zawsze tak jest. Przegląd gatunków zacznijmy zatem od ślimaków niekoniecznie pożądanych w akwariach, które w cudzysłowie i z przymrużeniem oka możemy nazwać złymi ślimakami. Zatoczek to w akwariach główny ślimak inwazyjny. Jest kilka jego gatunków, są nawet ciekawe odmiany barwne powstałe w akwariach i żyjące tylko w niewoli, na przykład zatoczek czerwony czy różowy. Wszystkie zatoczki mają spiralną muszlę w kształcie dysku o pięciu sześciu zwojach u dorosłego osobnika. Barwa ciała zależna jest od odmiany, ale charakterystyczne u zatoczków są długie czułki. Zazwyczaj w akwariach najczęściej występują zatoczki o niewielkiej średnicy muszli, wynoszącej zaledwie kilka milimetrów, bo te najłatwiej mogą się ukryć. Są jednak także zatoczki dorastające do trzech do czterech centymetrów średnicy.
Ślimak ten zazwyczaj dostaje się do moich akwariów jako pierwszy. Aktualnie zadomowił się w moim dwustulitrowym akwarium towarzyskim. Na razie nie przybiera rozmiaru plagi i nie jest uciążliwy. Upodobał sobie korzeń w akwarium i to tam oraz na gąbce filtra głównie przesiaduje w grupach. No właśnie, a jak trafił do mojego akwarium? Jest jedna główna droga inwazji ślimaków. To oczywiście rośliny akwariowe. To wraz z nimi przenosimy do akwarium ślimaki bądź ich jaja. Trudno cokolwiek na to poradzić, bo jaja ślimaków, a także młode, mikroskopijne osobniki są niemożliwe do wychwycenia. Pewnym rozwiązaniem jest zakup roślin ze sterylnych hodowli in vitro. Niestety nie wszystkie rośliny dostępne są w takiej sprzedaży, a na dodatek rośliny in vitro zazwyczaj są droższe. Akwaryści często też wymieniają się swoimi roślinami oraz ich szczepkami, gdyż jest to wygodne, a także tańsze. Ale w efekcie każdy z akwarystów ma szansę prędzej czy później zaznajomić się z zatoczkiem bądź innym złym ślimakiem. Żywi się on glonami, obumierającymi roślinami i martwą materią organiczną, a zatem mimo złej opinii w pewnym stopniu przyczynia się on do oczyszczania akwarium, choć oczywiście sam też produkuje zanieczyszczenia. Zatoczki rozmnażają się szybko i skutecznie. Ich naturalnym środowiskiem występowania jest Euroazja. Dawniej często trafiały one do akwarium razem z planktonem, tak chętnie poławianym z naturalnych zbiorników w naszym kraju. Nasze akwarium, jeśli jest w nim dużo dla nich pokarmu, bardzo szybko może stać się ich ziemią obiecaną. Kolejnym mięczakiem samoistnie podbijającym nasze akwaria jest rozdętka. To również niewielki ślimak. Jego dieta i wymiary podobne są do zatoczka. Aczkolwiek rozdętka ma muszlę stożkowatą, a zatem wyraźnie odbiega budową od zatoczka. Najczęściej jest nakrapiana, wygląda dość ciekawie i jak na małego ślimaka bardzo szybko się porusza. Muszę przyznać, że gdy pierwszy raz dostrzegłem rozdętkę w swoim akwarium, to miałem mieszane uczucia. Podobał mi się ten ślimak, aczkolwiek czytając na forach opisy akwarystów walczących z inwazją, byłem rozdarty. Na wszelki wypadek systematycznie odławiałem pensetą rzucające się w oczy osobniki i po pewnym czasie całkiem one zniknęły z mojego akwarium. Co jakiś czas jednak się przewijają w moich akwariach. Ostatnio wraz z zakupionymi roślinami rozdętki trafiły do mojego nowego akwarium, które dojrzewa i czeka na bojownika. Rozdętki nigdy jednak nie przybrały u mnie rozmiaru plagi. Warto pamiętać, że rozważne prowadzenie zbiornika, dbanie o czystość, usuwanie martwych roślin, a przede wszystkim rozsądne karmienie ryb jest całkiem dobrym sposobem trzymania w ryzach populacji ślimaków. Ślimaki masowo rozmnażają się przede wszystkim wtedy, gdy mają dużo dostępnego pokarmu, a zatem często wybuchająca plaga ślimaków może być dla nas pewną wskazówką co do prowadzenia zbiornika.
W czystym i zadbanym zbiorniku zapewne łatwiej powstrzymać nadmierny przyrost liczebności mięczaków, jednak o sposobach kontroli populacji ślimaków za chwilę, bo żeby zakończyć listę ślimaków najczęściej niepożądanych w akwariach, trzeba jeszcze wspomnieć o błotniarkach i żyworódkach. Oba te ślimaki są znacznie większe niż zatoczki i rozdętki i również występują w polskich wodach i to bardzo pospolicie, a dzięki sporym rozmiarom łatwo je zobaczyć. Błotniarka dorasta aż do siedmiu centymetrów. Każdy zapewne widział jej dużą i ostro zakończoną muszlę w stawach, jeziorach czy wolno płynących wodach. Żyworódka natomiast kształtem swojej muszli przypomina muszlę naszego lądowego i najbardziej znanego polskiego ślimaka, czyli winniczka, poławianego często w celach kulinarnych i wysyłanego do Francji, przez co w niektórych rejonach kraju stał się dość rzadki. Co do kontroli populacji ślimaków w naszych akwariach lub ich całkowitego usuwania, to jest na to kilka sposobów. Pierwszy to chemia. W sprzedaży są różne środki do usuwania ślimaków w akwariach, aczkolwiek to zawsze będzie ryzyko dla naszego akwarium. Różne środki różnie działają, mogą zabić niektóre ryby, uszkodzić rośliny, zachwiać biologię w akwarium, a poza tym kurację trzeba powtórzyć po kilku dniach, gdyż środek chemiczny nie zabija jaj złożonych przez ślimaki. Bardziej bezpieczne są inne metody. Można na przykład zakupić pułapkę na ślimaki, bądź samemu taką skonstruować. Po włożeniu do niej przynęty w postaci pokarmu, na przykład sałaty, ogórka czy pokarmu w tabletkach dla ryb, pozostawia się pułapkę na noc, a rano wyjmuje się ją z akwarium razem ze ślimakami. Czasem do akwarium po prostu wystarczy włożyć na noc sam liść sałaty bez pułapki, a rano wyciągnąć go razem z grupą ślimaków. Oczywiście to tylko częściowe rozwiązanie, bo trudno wytępić w ten sposób całą populację ślimaków. Jednak dla ograniczenia populacji ślimaków jest to sposób wystarczający, tak jak inny podobny, aczkolwiek bardzo żmudny, czyli odławianie ślimaków pensetą. W ten sposób możemy trzymać jednak w ryzach populację ślimaków. Jednak moim zdaniem najciekawszym z punktu widzenia akwarysty sposobem ograniczania populacji niechcianych ślimaków jest wykorzystanie naturalnych zależności biologicznych podwodnego świata, czyli wpuszczenie do akwarium naturalnych wrogów ślimaków, którzy będą się nimi żywić. Taki sposób jest naturalny i pozwala nam zaprząc do pracy samą naturę zgodnie z naszym interesem, a przy tym obserwować w akwarium naturalne zachowania i zwyczaje pokarmowe wodnych organizmów, co ubogaci nasze akwarium.
Akwarium, w którym tworzy się naturalna piramida pokarmowa, jest odwzorowaniem naturalnego środowiska i bardziej przypomina prawdziwy ekosystem. Im większa zachodzi tu złożoność, tym ciekawiej. Co zatem może żywić się ślimakami? Oczywiście najbardziej znanym w akwariach pogromcą ślimaków jest ciekawie ubarwiona bocja wspaniała. Jest to jednak dość duża ryba, o czym trzeba pamiętać, i dość szybko powinna rozprawić się z plagą ślimaków w akwarium. Są też mniejsze gatunki bocji, również lubujące się w ślimakach. Spotkałem się nawet z wypożyczaniem sobie bocji na jakiś czas przez akwarystów i czasowym zatrudnieniu ich do pracy w akwarium opanowanym przez ślimaki. To też jest jakiś pomysł, jeżeli nie chcemy bądź nie możemy zapewnić bocji odpowiednich warunków na stałe. Innymi rybami zajadającymi się ślimakami są kolcobrzuchy, na przykład kolcobrzuch zielony. Ryby te są doskonale przystosowane do zjadania ślimaków, mają do tego celu specjalnie przeznaczony dziób. Kolcobrzuchy wręcz muszą zjadać ślimaki, gdyż owy dziób ciągle rośnie, a muszle pozwalają go ścierać. Na podobnej zasadzie przez całe życie rosną zęby bobrów. Bez diety bogatej w ślimaki przerośnięty dziób kolcobrzucha w końcu całkowicie uniemożliwi mu pobieranie pokarmu i ryba zdechnie z głodu. Niektórzy akwaryści w takich sytuacjach uciekają się do osobistego przycięcia dzioba kolcobrzucha. Bardzo ciekawym sposobem na poradzenie sobie z plagą ślimaków jest także dokupienie kolejnych ślimaków. To nie żart, bo mam tu oczywiście na myśli słynnego ślimaka drapieżnego, który świetnie poluje na inne ślimaki, czyli Helenę. Ślimak ten potocznie nazywany jest Helenką i wygląda dość niepozornie jak na pogromcę ślimaków. Nie ma zębów, nie atakuje z zaskoczenia, ale jest całkowicie mięsożerny i z łatwością potrafi upolować ofiarę. Specjalizuje się w zjadaniu ślimaków, a te przecież nie są specjalnie zwinnymi zwierzętami. Tajną bronią Helenki jest specyficzna trąbka wystająca z muszli, a także jad, którym drapieżca paraliżuje ofiarę. Los unieruchomionego ślimaka jest przesądzony. Helenka nawet nie musi się śpieszyć z konsumpcją. Ofiarę zjada właśnie przy pomocy wspomnianej wcześniej trąbki, którą wsuwa do muszli ofiary i wysysa ją niczym smacznego szejka. No i kto tu jest zły, chciałoby się zapytać. Bezbronny zatoczek i spokojna rozdętka żywiąca się glonami, czy bardziej krwiożercza Helena? To już głębsze pytanie natury filozoficznej. Akwaryści to Helenkę oczywiście zaliczają do ślimaków dobrych i pożytecznych, gdyż wykonuje ona dla nich dobrą robotę. Rozmnaża się wolno i nie przyjmuje postaci plagi. Tym oto sposobem przeszliśmy do tak zwanych dobrych ślimaków.
Trzeba jednak pamiętać, że Helenka sama nie dzieli ślimaków na dobre i złe, pożyteczne i niepożyteczne i chętnie będzie zjadać wszystkie, w tym także te, które chcemy mieć w swoim akwarium, które są dla nas pożyteczne, takie jak na przykład świderki. Ślimaki, które cały dzień kryją się w podłożu, a dopiero po zmroku wychodzą z niego i pożywiają się wszelkimi niepożądanymi resztkami materii organicznej. Krótko mówiąc, oczyszczają i sprzątają nasze akwarium, a do tego spulchniają i oczyszczają także podłoże, w którym uwielbiają się zakopywać, nie naruszając przy tym korzeni roślin. To dobre i bardzo pożyteczne ślimaki i choć mogą bardzo licznie namnożyć się w akwarium, w którym będzie dużo dla nich pożywienia, to jednak rzadko w ogóle są widoczne. To przykład ekipy sprzątającej, która wkracza do akcji dopiero wtedy, gdy nikt nie patrzy. Idealnie. W akwariach lubianymi ślimakami są także ampularie. Dość duże i bardzo ciekawie wyglądające ślimaki. Stanowią ciekawą ozdobę akwarium, gdyż odmiany hodowlane tych ślimaków mają rozmaite oraz intensywne barwy. To typowo egzotyczne ślimaki. Są roślinożerne, ale zdrowych i silnych roślin nie powinny zjadać. Chętnie jedzą także glony, choć sprawdzają się bardziej jako ozdoba niż pogromca glonów. Nie rozmnażają się tak intensywnie jak mniejsze ślimaki. Do prawdziwych pogromców glonów w akwarium zalicza się natomiast military helmet, którego łacińska nazwa odnosi się do specyficznego wyglądu ślimaka przypominającego wojskowy hełm. Helmety są dość dobrze opancerzone i żerując nie wystawiają spod muszli ani fragmentu ciała, dlatego nie stanowią dla nich zagrożenia ryby drapieżne, prawdopodobnie także bocje czy nawet helenki. Świetnie oczyszczają akwarium z glonów, zjadają okrzemki, brunatnice oraz zielone glony pokrywające szyby i kamienie. Są jednak dość duże i trudno jest im się wspiąć na drobniejsze rośliny, gdzie przecież również rosną często uciążliwe glony. Dlatego mniejszym i skutecznym również na cienkich liściach roślin pogromcą glonów może być w akwarium ciekawie wyglądający ślimak rogaty. On również skutecznie będzie oczyszczał akwarium z glonów, a dzięki mniejszym rozmiarom łatwiej mu wejść w miejsca, w które helmet może nie dać rady. Innymi również skutecznymi na glony ślimakami z rodziny Neritina oprócz helmeta są także Neritina zebra, Red Onion, Tiger oraz inne. Oprócz usuwania glonów, ślimaki te dzięki ciekawym wzorom na muszlach stanowią także niewątpliwą ozdobę akwarium. Co ciekawe, zarówno helmety, ślimaki rogate, jak i neritiny to ślimaki, które nie mają szans przybrać rozmiaru plagi w akwariach, gdyż nie rozmnażają się w akwariach. Do rozrodu potrzebują wody słonej. Mogą co prawda czasem składać jaja, jednak nie wyrosną z nich ślimaki w zbiornikach słodkowodnych.
W akwariach są spotykane także jeszcze inne ślimaki, jak tylomelania albo ślimak zwany Batmanem ze względu na specyficzny kształt muszli przypominający nieco filmowego superbohatera, a także inne ślimaki. Każdy ślimak ma jakieś swoje specyficzne upodobania, zachowania i zwyczaje. Jedne ładnie wyglądają, inne zjadają glony bądź inne ślimaki, oczyszczają akwarium, a niektóre same więcej brudzą, uszkadzają rośliny lub przyjmują rozmiar plagi. Podział na ślimaki dobre i złe to uproszczenie, dlatego każdemu gatunkowi ślimaka najlepiej przyjrzeć się indywidualnie i dopiero wtedy ocenić, czy nadaje on się do naszego akwarium, czy spełnia nasze oczekiwania i czy go chcemy, czy nie. Bo tak naprawdę każdy ze wszystkich dzisiaj wymienionych przeze mnie ślimaków może nas cieszyć bądź być kłopotliwym. Wszystko zależy od nas i od naszej perspektywy. Z punktu widzenia biologii każdy organizm jest ciekawy, każdy chce przetrwać i robi to najlepiej jak potrafi. To od nas zależy, który z tych gatunków chcemy obserwować w swoim akwarium. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.